Top 10 samochodów w filmach.
Efektowne pościgi to jeden z ulubionych motywów w sztuce filmowej. W tego typu scenach na ogół na dalszy plan schodzą aktorzy, a najważniejsze stają się te niesamowite maszyny. Są filmowe auta, które doskonale kojarzy każdy z nas, a oto top 10 najbardziej legendarnych spośród nich. Numer 10. Ford Falcon GT Mad Max. Muscle cary są poza krążownikami szos tym, z czym amerykańska motoryzacja kojarzy nam się najbardziej. Znakomicie sprawdzają się również na australijskich bezdrożach, czego w Mad Maxie dowiódł Mel Gibson, jeżdżąc tym kultowym modelem w mocno stuningowanej wersji V8 Interceptor z charakterystycznym wlotem powietrza turbiny na masce. Numer 9. Dodge Charger. Szybcy i wściekli. Kolejny legendarny muscle car, który wystąpił w wielu mniej lub bardziej znanych filmach. My chcemy przypomnieć jego występ w najbardziej samochodowej chyba serii kinowej, czyli w Szybkich i Wściekłych. Auto prowadzi Dominic Toretto. Samochód jak na amerykańskiego klasyka przystało to potężny V8, oczywiście w benzynie. Nie naśmiewamy się, ale Vin Diesel wbrew nazwisku zdecydowanie ma benzynę we krwi. Numer 8. DeLorean DMC-12. Powrót do przyszłości. Model DMC miał być wielkim przebojem firmy DeLorean, jednak problemy z produkcją i zawyżona cena spowodowały, że nie odniósł on sukcesu komercyjnego. Futurystyczne kształty zapewniły mu jednak ważne miejsce w popkulturze, głównie za sprawą filmu Powrót do przyszłości, w którym to sportowe auto staje się wehikułem czasu głównych bohaterów. Numer 7. Volkswagen Garbus, Garbi, Superbryka. O maluchach z silnikami Porsche zawstydzających na światłach niejednego kozaka w lepszej furze krążą legendy w całej Polsce. Tym, czym dla nas był Fiat 126P, dla reszty świata stał się Volkswagen Garbus. Model wyposażony, a jakże, w napęd Porsche jest bohaterem całej serii filmów Disneya, z których najnowszy oglądać mogliśmy w 2005 roku. Numer 6. Plymouth Fury, Christine. To, że samochody budzą zachwyt, już wiemy. To, że można się w nich zakochać, też. Traktowanie samochodu jak członka rodziny, doglądanie go, pieszczotliwe mycie, przesiadywanie w nim bez celu, wszyscy znamy takie przypadki. Co się jednak stanie, kiedy maszyna odwzajemni uczucie i to w dość zaborczy sposób? Na to pytanie spróbował odpowiedzieć Stephen King w swojej powieści Christine, która szybko pojawiła się również na ekranach kin.
Numer 5. Chevrolet Nova Grindhouse Death Proof. A skoro mowa o horrorach drogi, nie mogło zabraknąć wariacji Quentina Tarantino na temat tego nurtu sztuki filmowej, czyli Death Proofa. W tym przypadku kierowca, psychopatyczny kaskader Mike, nie zadowolił się tym, co fabryka dała i w swoim bolidzie zainstalował szereg modyfikacji ułatwiających mu eliminację upatrzonych celów. Numer 4. 1959 Cadillac Miller Meteor Ambulance, Pogromcy Duchów. W przeciwieństwie do pozostałych samochodów w zestawieniu nie jest to może żadna superbryka, jeśli mowa oczywiście o konstrukcji bazowej, jaką był Cadillac w wersji Ambulance. Niemniej to właśnie jego wybrali pogromcy duchów jako swój pojazd służbowy, a dzięki wprowadzonym modyfikacjom stał się nieodłącznym elementem każdej ich interwencji. Numer 3. Citroën DS Fantomas powraca. Model DS powstał niedługo po zakończeniu II wojny światowej i zapoczątkował złoty okres Citroena. Nic dziwnego, że dziś nawiązuje do niego luksusowa linia aut tej marki. Był to ulubiony samochód generała de Gaulle'a, a jego świetna kontrola trakcji uratowała ponoć życie prezydenta podczas próby zamachu. DS przysłużył się jeszcze jednemu Francuzowi. W wersji wyposażonej w silnik odrzutowy uciekał nim sam Fantomas. Numer 2. Aston Martin DB5 Goldfinger. James Bond miał przyjemność jeździć wieloma supersamochodami, ale to właśnie Aston Martin jest tą marką, z którą wszyscy kojarzą brytyjskiego agenta. W sumie trudno się dziwić, że ten elegancki, luksusowy, a zarazem szybki i temperamentny samochód tak idealnie wpasował się w wizerunek 007, tym bardziej w lekko stuningowanej przez Q wersji. Po raz pierwszy Aston Martin pojawił się w Goldfingerze i od tego czasu wystąpił jeszcze w 6 filmach z serii. Numer 1. Lotus Esprit. Szpieg, który mnie kochał. Seria o Jamesie Bondzie kojarzy się z brytyjską elegancją, dobrymi alkoholami, wymyślnymi gadżetami i właśnie z super samochodami. Są jeszcze piękne kobiety, ale to materiał na kolejne top 10. Poza Astonem Martinem najbardziej znanym modelem, który wystąpił w tej serii, był Lotus Esprit i to w niedostępnej w normalnej sprzedaży wersji. Biała łódź podwodna. I to on ląduje na szczycie dzisiejszego zestawienia.